Cześć, witam Was bardzo serdecznie w czwartej, przedostatniej już części z budowy drona. W tej części pokażę Wam, że jednak zdecydowałem się wymienić przewody od silników na przewody silikonowe oraz zobaczycie ostatni etap przygotowań, czyli podłączenie do Betaflighta i test silników. Jeśli nie widzieliście poprzednich części z budowy, zapraszam do obejrzenia, oczywiście do subskrypcji, lajkowania i dalszego oglądania również. Trzymajcie się, cześć! Więc tak, jak widzieliście na początku, w poprzednich częściach zastosowałem te przewody zwykłe zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetrów kwadrat, jednak one, mimo moich przewidywań, e, bardzo się nagrzewały już przy samym podłączeniu silników do testu. Już były dosyć ciepłe, silniki też się grzały, więc postanowiłem je wymienić. Właśnie taki przewód zamówiłem, jest to przewód silikonowy. No jest to bardzo, bardzo fajne przewody, super mi się z nimi pracowało podczas przygotowań i samego lutowania. Przewód wygląda właśnie tak. Jeszcze jeden bardzo fajny przyrząd, czyli prosty ściągacz do izolacji. Myślę, że jest to niezbędna rzecz przy pracy z dronami i przy jakichkolwiek zmianach silników, przewodów, lutowaniu i wszystkich tych czynnościach. No jest to bardzo duże uproszczenie i pozwala zachować taką powtarzalność, że wszystkie końcówki są w miarę równo pocięte i jest to naprawdę proste, nie trzeba się nad tym skupiać czy jakoś tam specjalnie tym denerwować i przejmować. Także tak, odlutowałem poprzednie przewody, które były przylutowane do E S C i do RaceWire. Przygotowałem przewody przez naniesienie cyny na każdą końcówkę. Przylutowałem najpierw przewody do E S C z dwóch stron drona, żeby już mieć wszystko gotowe. Następnie nałożyłem rurki termokurczliwe na przewody, żeby o nich nie zapomnieć, bo mam coś takiego, że zawsze o nich zapominam. Rozczepiłem tutaj różnie, również wtyczkę od flight controllera, żeby nie uszkodzić jej podczas lutowania, ponieważ przewody schodziły dosyć nisko. O tym trzeba pamiętać, żeby tego nie uszkodzić sobie. Tu już przewody przylutowane, termokurczki są zaciśnięte, przewody zostawiłem troszkę dłuższe, gdyby były jakoś uszkodzone, będzie je łatwo można wymienić. Także tutaj druga strona.
Ok, więc tak, dron jest aktualnie podłączony do baterii. Jedyne, co musiałem zrobić, to odwrócić kierunek kręcenia się dwóch silników, czyli pierwszego i czwartego. Teraz już jest ok. Mam połączone z aparaturą, łączyłem z goglami, żeby sprawdzić, czy jest wizja. Także wizja jest. Oczywiście no, mam uszkodzony ten moduł od y, Turtle, więc nie będę mógł nagrywać y, wideo z D V R.
ponieważ no nie będę ryzykował, żeby tam jakieś zwarcie poszło po karcie pamięci. Połączyłem już aparaturę, w sensie włączyłem ją i upewniłem się, że wszystko działa. Jak możecie zobaczyć, tutaj mam beeper, dron działa, diody migają, jak jest prąd po prostu podawany na silniki. Także Crossfire działa i no i co? Wystarczy czekać teraz tydzień na testy. Dzięki za oglądanie i będzie film z pierwszych lotów. Pozdrawiam, hej!